Jebany ciężki. Muszę go chwycić, skurwysyn.
Kurwa, nie mogę. Kurwa, nie mogę, no kurwa, nie mogę, no. Wołaj Sławka. Sławek! O! Chodź tu na chwilę.
Mówi, proszę podejdź, a nie kurwa chodź tu.
Szlachcic, chodź tu na chwilę i nie pierdol głupot, no. Chodź tu na chwilę. Chodź, chodź tu na chwilę. Chodź tu na chwilę, bo... <laughs>
No kucharze, kurwa, kucharze.
Chodź tu, chodź tu. Ja nagrywam to wszystko. O, przychodzi. Kurwa, gdzie ty chodzisz, no? Przychodzi.
O Jezu, kochanie. O kurwa.
Przy...
Ale czekaj, jeszcze.
Nie, ja go postawiłem. Też chyba jebany przykleił.
Ale już masz dwa.
Chciałem nagrać?
I teraz jednego podniosę.
Sławek, podniesiesz?
Nie, ja tam podniosę.
Ale pokaż, że podnosisz.
Nie, kurwa, tak.
Pokaż, kurwa.
Dobra.
Sławek. No nie bądź taki, kurwa, no.
Tego nie podniesiesz, bo on się opiera o drugi, widzisz?
A, mądrzejszy.
Widzisz?
Sławek, pokaż, że kurwa Pokaż, pokaż.
Nie pokażę, bo już kurwa nie gnam.
Pokaż.
Raz pokazywałem, jak byłem mały.
No i 3000 euro dostałeś?
Co?
Dostałeś czy nie dostałeś?
Dostałem.
No.
Co, nie pójdzie?
Znaczy ja nie daję rady.
Kiedziuch. Kurwa, czy nagrywam, czy nie nagrywam?
Nie wiem, się chuj przykleił.
Jeszcze raz. Jeszcze raz. Ej.
Darek, będzie 4000?
Kurwa, dobrze go
<laughs>
Ej, ej, odsuń się, odsuń się, odsuń się.
Pokaż, pokaż, spróbuję go. Znaczy nie mówię, że go podniosę, ale on się opiera o drugi.
Odsuń się, kurwa. Ale Sławek, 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 Sławek!
No.
Berku, kurwa, szlachcic, odsuń się na chwilę. Czekaj chwilę, bo jeszcze to stanę.
A to idź chuj, nie.
Odsuń się na chwilę, na chwilę.
Dobra, no to no.